Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest pierwszy dzień po tym długotrwałym ochłodzeniu i w zasadzie u mnie po, dzisiejszych, po dzisiejszej fali mrozu, która zmroziła akacje, więc z miodami w tym roku w ogóle możemy mieć dość, z miodami odmianowymi dość kiepsko. W tej chwili to, co dzieje się na wylotkach, tutaj tak przejdę szybciutko, to jest oblot, pszczółki tutaj się powypróżniają, ale w dużym stopniu mnóstwo pszczoły wylatuje po to, by przynieść jak największe ilości wody. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. Takie prowizoryczne tutaj poidełko blisko pasieki. Znaczy może nie tak blisko, ale, ale tak, żeby szybciutko mogły się tutaj do takiego poidła dostać. Ale to nie jest jedyne poidło. W zasadzie poidło, nie poidło. Tutaj zrębki, zrębki z gałęzi i tutaj to wszystko jest nasączone wodą. Zobaczcie, ile tutaj jest pszczoły. A temperatura jest naprawdę niewielka, bo jest to zaledwie dziewięć stopni. I tutaj słoneczko tylko troszeczkę błysnęło. Wyruszyły w poszukiwaniu właśnie wody. Tutaj, jak widzicie, jest ogrzane i te pszczoły tutaj pozyskują wszystko, co tylko się da. Wow, kochani, zobaczcie, co tu się dzieje. Normalnie, jakby nie wiadomo, ile rzepaku kwitło i nektarowało. No niestety rzepak też jest stracony. Kwitnął i kwitnie jeszcze, ale jest tak zimno, że niestety z tego będą niewielkie ilości. Ja tutaj podejrzę do, może nie tej rodziny, ale podejdę do tutaj ula warszawskiego i zobaczę, co tutaj w rodzinie zostało i jak ocenić sytuację, czy rodzina wymaga jakiegoś wsparcia. Tutaj jeszcze ocieplenie jest. Jak najbardziej to ocieplenie tutaj jest potrzebne, dlatego że tutaj jest tylko na górze, jak można zauważyć, na górze i jest tylko folia. Tutaj zajrzę do... Jest warszawska, warszawiak poszerzany i tutaj jest dwóch ostatnich ramek, tylko nie ma w tym warszawiaku, ale zobaczmy, czy pszczoła w ogóle jest w nadstawce. Tutaj, kochani, jak widzicie, pszczoła jest w nadstawce. Ja tutaj nie będę za bardzo ich wentylował, nawet nie mam statywu. E, tak podejrzę tutaj, rozsunę troszeczkę. I tutaj jest alpejka, ale zobaczymy, co tutaj w ogóle mają przyniesione do góry.
Ale ciepło tutaj bije. Szkoda tutaj je wentylować, ale kochani, tutaj jak widzicie tego miodu jest i tutaj nie jest wyjadany, bo jest w komórkach, chociaż nie jest nabity. Pszczoły jest tutaj multum, więc jest szansa, że może coś z tego wiosennego miodu tutaj jednak zostanie. Bynajmniej tutaj na pasiece przydomowej. No one tutaj od środka zaczęły. Tutaj na brzegu nie ma za wiele. Zobaczę jeszcze jedną. Tutaj nie, też jest taka w miarę ciężkawa. O, zobaczmy tutaj dalej. Tu od tyłu zaczęły prawdopodobnie, nie od środka. Tutaj jest też miodek. Tutaj jak widać nawet posklepiony, już poszyty jest od góry trochę. Tutaj je zamknę. No jak można zauważyć, to trochę tej pszczoły tutaj jest i, i nie zeszły w dół, więc jest szansa, że ten miód w ramkach nie skrystalizuje, bo wczesne, wczesnowiosenne miody, jak wiecie, bardzo szybko krystalizują i tutaj później jest trudno odwirować taki miodek z, właśnie z miodu wczesnowiosennego, z klonu, z mieszka. I tutaj zajrzę jeszcze z góry do tej rodziny. Jednak tutaj nadmienię, że to jest rodzina na korpusach połówkowych. Jednak tutaj w tych dwóch korpusach są ramki, normalne ramki gniazdowe. Dopiero w tych trzech są ramki połówkowe. I tutaj nie ma w tej rodzinie, rodzinie kraty odgrodowej. Nie mogłem znaleźć tutaj matki. Zawsze gdzieś się zdołała ukryć. I tak ta rodzina tutaj funkcjonuje. Zobaczę z góry, co one tutaj mają jeszcze z zapasów. Warto w takim przypadku zajrzeć pod powałkę, bo jeżeli nie było tutaj kraty odgrodowej, to żeby nie okazało się, że gdzieś matka sobie chodzi po powałce w nietypowym miejscu, chociaż nie widzę jej tutaj.
Jak widzicie, mnóstwo pszczoły tutaj jest u góry. Żeby stwierdzić, czy rodzina potrzebuje jakiejś pomocy po tym ochłodzeniu, wystarczy zajrzeć chociażby tutaj z góry, między ramki, czy jest jakiś miód poszyty z tego, co zdołały przynieść, czy też podejrzeć nawet ostatnią jakąś tam skrajną ramkę, czy kolejną dopiero na którą naniosły. Tutaj już w tym przypadku ja widzę tutaj na skrajnej ramce, że jest jakiś miodek i na tą ramkę zajrzę. O, jest już wyluzowana. Zajrzyjmy sobie tutaj na ostatnią rameczkę i nie będę całej wyciągał, ale zobaczcie, jak już tutaj jest na tej ramce, w przypadku tej rodziny tyle pokarmu i tutaj z góry widać, że jest tam już coś poszyte na kolejnej. Taka rodzina nie potrzebuje wsparcia. W przypadku, gdyby rodzina potrzebowała wsparcia, potrzebowała pokarmu, to co zrobić, by tego miodu nie zafałszować? Nie ma prostszej rzeczy. Wystarczy iść do magazynku, wziąć miód jakiś tam ze starszych zasobów i taki miód takiej rodzinie podać. W ten sposób mamy pewność, że tego miodu, który później przyniosą, czy ten, który tam jeszcze w jakiejś ilości jest w tej rodzinie, nie zostanie zafałszowany. Za dziś dziękuję i do następnego.